Witajcie, tu Łahcim, a to kolejny odcinek z serii Harry Potter i Kamień Filozoficzny. No, gramy, no. Nie będę przedłużał wstępu. Oczywiście, jak się niektórzy domyślają, nie zapisałem sobie i miałem o tyle problem, że mi, mi cofło grę. No. Ale mam też sposób na to, jak na to, żeby jakby to ująć, dźwięk nagrać dobrze. O, już mamy jedną gwiazdkę. To idziemy dalej. O, mamy zapis. No i dobrze, bo gdybym nie miał zapisu, musiałbym znowu później grać od nowa, pe od pewnego kawałku. No, no od zapisu, no. Więc jak się będę z wami żegnał, to tylko przy zapisie. No. Ale teraz już zajmijmy się sprawdzianem. Zacznę dodawać opisy do moich filmów. Tak mi się przynajmniej wydaje. Czy no, przynajmniej do filmów z Harrym Potterem. No bo tak trochę pusto pod moimi filmami. No to jakoś trzeba. Ja go tu opróżnię. Nie to, o. O, uszami, uszami. Nie ma uszu. Mm, jak widzicie, albo i nie widzicie, ale tu za tymi posągami, albo co to tam jest, są gnomy. No. Chodź tu ci. Ha, trafiłem. Dobra, jeszcze jeden. Szybkie są. Dobra. Haha. Jestem od nich lepszy.
Nic mi nie zabrały, nic mi nie zrobiły. Czuję się wręcz dumny. A. Dobra. Ktoś mi poradził. Dobra. Niektórzy się domyślą kto. Żebym cały czas mówił. Nie przerywał. A jeszcze. Ale no, postaram się, ale nie wiem, czy umiem. Ogólnie jestem dość cichą osobą. Nie wiem, dlaczego się w ogóle z... zdecydowałem na let's play. Gwiazdka. Ale czegoś trzeba spróbować. Jakoś trzeba się pozbyć. No nieśmiałości. No, bo to nie jest dobra cecha. Oczywiście nie wolno być zbyt otwartym, no ale nieśmiałość jest chyba gorsza. Chociaż nie wiem, nieważne. Zapis i dwie gwiazdki. I love it. Tak, ktoś mi też powiedział, że brzmi jakbym miał, nie wiem, dwadzieścia lat. Ja tak brzmię zazwyczaj, no ale... No cóż, trudno, czy no zazwyczaj przez mikrofon, bo tak to nie. Gwiazdkę bym ominął. Jak mogłem. A, jak on dziwnie biega. No. Trzy gwiazdki już. Czwartą mamy przed sobą. O kurde, wolałbym nie spaść. Tam jest jeszcze jedna. No. A tu co? Coś tu jest. Ja się założę, że coś tu jest. W sumie chyba pamiętam, że coś tam jest. Tylko nie pamiętam, jak się tam dostać. Może to przez to? Czy za pomocą tego przycisku. Co do papieru. O, tu jest jakieś przejście. To najpierw zajmijmy się przejściem. Nie wiem dlaczego, ale lubię tajne przejście. Jak on śmiesznie mówi flipendo. Jedna gwiazdka nam się przybliżyła. A tutaj co jest? Tylko mi nie mówcie, że droga dalej. Nie, gwiazdka po prostu. Ła, żeby mi fasolki nie spadły. Dużo ich mam. Karta, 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 karta. Spadła. Ją chcę.
Bo ja chcę wszystko. Jest, mam kartę. I pięć gwiazdek. A wydaje mi się, że szybko zakończymy to wyzwanie. Widzę, że nagrywam około sześciu minut. Niektórzy się zastanawiają, jak, skąd ja to wiem, jak ja to widzę. Ale nieważne, wiedzieć nie musicie. Pewnie kiedyś wam powiem, no ale to jest jedyny sposób, w jaki mogę kontrolować to, jak, żeby mi się dźwięk nie crashował. No. Właściwie drugi sposób. Dwa wykorzystuję w jednym momencie, ale to co innego. No. Nie chcę szóstą gwiazdkę. No dobrze, idzie do mnie. Potem pewnie do gwiazdki. No, dawaj, dawaj, idź, idź. Czy leć w sumie. No, whatever. Bum. O, o, on też powiedział ła. So shit. Twy... Nie. Kur... Jak mogłem tak zwalić? Ale widzieliście moją pierwszą śmierć. A, jeszcze troszkę. Tyle starczy, właśnie. Tak jak myślałem. Hmm, no miałem już sześć gwiazdek. Teraz mam dopiero trzy. Obrażam się. Nie, nie gram. Nie, no żartuję, nie, be nie będę taki, dlatego że raz umarłem, nie przerwę grania. Ja tak nie robię. Najwyżej znajdziemy jakieś cheaty. Tak też nie robię, żeby nie było. Nie no, czasem robię. Zależy. No właśnie, jeszcze nawet nie przeczytałem kart. A zobaczmy sobie. Oni mają sto pięćdziesiąt pięć punktów. Albo punktów. Punktów. O. Dobra, już wszyscy i tak wiedzą, kto to, od kogo to. Ale nieważne. Dobra, już widzieliśmy tę scenę. Szkoda, że tutaj się nie da scenek pomijać. A, skakać, skakać. Hm. Nie jestem pewien, czy to tak się mówi, ale skakać i tyle. Ja chcę... A, ja chcę kartę. To jest najważniejsze. Prosto w twarz. In your face.
A, pospadały, ale tam jest to dziwne szkło, woda, co to jest? Na głowie mu stanęła karta. Trzeba odejść i podejść. Jakiś koleś. Zobaczymy, kto to jest, tylko pójdziemy po gwiazdkę i zbierzemy te fasolki, które upadły, bo nie jestem pewien, czy one nie znikają po jakimś czasie. Gwiazdki oczywiście nie, no ale jestem zachłanny na gwiazdki. Dobra. Mm. Brudok Moldun. Przy... Przew... Przewodniczący Rady Czarodziejów w latach... Nie, sorry za ścinę, ale po prostu... <laughs> Nie wiem. Jakoś mi się literki rozmazały. Mm. Dobra. Idziemy. W tą stronę, w tą stronę. Ja chcę sześć gwiazdek, znowu mieć. Mieć, mieć. Nie wiem. A, jak to mówię, whatever.
Wingardium Leviosa!
Uruchamiamy mechanizm. Mechanizm, mechanizm, whatever. Yy, z polskiego od razu mówię, że nie jestem za dobry. Tam się nie da wskoczyć. Tu się da? Też się nie da. Ale tu się da. Tylko teraz się pośpieszmy, żeby nam nie uciekł jak ostatnio. Aha, ha, ha. Pokonaliśmy system. Ha. Nie spadliśmy. Dobrze. O, już?
Congratulations, Mister Potter. You completed the challenge. You've collected all the challenge stars.
Yy, chcecie mi powiedzieć, że
twenty points for Gryffindor. Now, off you go.
umarłem zaraz przed końcem? Fuck. Dobra, trudno. Zamknął mnie tu. Ej, to też było chamskie.
Wingardium Leviosa!
No lataj, lataj, leć. Ku przygodzie. <laughs> Ło, gdyby tak na niego spadło. Wolałbym nie. Bo nie chcę powtarzać sprawdzianu od, no połowy. No. Krótki jest, co prawda, ale... Ale wolę nie. No. Lądowanie na drugim piętrze. Dobra. Znajdźmy jakiś zapis. I kończymy.
Taki krótki odcinek, zresztą jak każdy z, z mojej serii. O, list. Harry, nie spóźnij się na zajęcia z zielarstwa, czekam na ciebie przed wejściem do cieplarni. Do zobaczenia, Hermiona. Aha, czyli my to chyba zwijemy. Ech. O, nie, to, to samo się automatycznie zwija. Co nas to obchodzi, że ona na nas czeka? Ja wolę znaleźć zapis. Zielarstwo będzie na następny, w następnym odcinku. Przed nim była Alohomora, jak on ładnie powiedział. W dzisiejszym było Wingardium, Wingardium Leviosa. O, karta! A, znowu odejść, podejść. Znowu będę musiał czytać. Ale trudno. Czego się nie robi dla widzów, których i tak nie mam wielu. Pewnie i tak większość nie ogląda moich filmików, ale trudno. No, robię to dla przyjemności, nie dla wi-, czy no, nie dla publiczności. Adbert Fi- Walfing. Znany teoretyk magii. Aha, okej. Fajnie, mamy kartę. Dwie w tym odcinku. To dobry wynik w sumie, bo mało tutaj jest kart. O, ty kurczę. Idź sobie.
Young Potter, you're ugly, but what can we do? I'm Peeves, Potter, and you better watch out for me. Everyone says you belong in a zoo. If you look in a mirror, it surely will crack. Young Potter, you're ugly, but what can we
Halo. Dobra. Się na... Są. E. Dobra, najwyżej to dogram. O.
Hey, Harry, do you have twenty-five beans for us?
O.
We need the beans for some <clears throat> experiments.
Dobra, wiem, że są wam potrzebne do eksperymentu i mam fasolki.
Talk to Fred. He's the one with the wizard card. Nice work, Harry.
Karta!
You found all the beans we needed for now. Here's a wizard card then. Hope you don't have this one yet.
Nie, oni zawsze nam dają nowe karty.
Thanks for helping us out, Harry.
Zawsze takich, jakich nie mamy. Wróćcie, dajcie więcej, mam więcej fasolek. Nie, poszli sobie. A mogłem im dać nawet wszystkie, byleby mi dali karty. Lubię karty. To jest jedna z rzeczy, które lubię w sumie najbardziej w Harrym Potterze, zbieranie kart. O kurde, na głowie. Ale jeśli spóźnisz się na zielarstwo, Gryffindor może stracić punkty. Pośpiesz się, Hermiona. Okej. Okay. E. E. Weźcie to z... O. Nie otwiera się tu nic. Dobra, nie. W którą stronę na zielarstwo? Ha, to wy mnie się powinniście pytać, a, je, a nie ja was. No ale... Ja chcę zapis. Jedyne, czego teraz chcę. Hmm. O kurde, chyba poszłem w dobrą stronę, ale...
Hey, Potter, do you like surprises? Malfoy's got a present for you. You better watch your step around here, Potter.
Jaki prezent?
Slytherins don't like Gryffindors.
Ostrzegli mnie, jak miło. A tu co? Hmm. Co tu jest? O, list. Nie, księga zapisu. Jest, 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 jest. Dobra, no to żegnajcie. Pa.